ZumiWideo prezentuje.
Firma Drukoba powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jako rodzinny zakład poligraficzny. Dziś jest to prężnie rozwijająca się spółka, której produkty zgodne są z najwyższymi standardami jakości w zakresie usług poligraficznych i introligatorskich.
Priorytetem naszej działalności jest dobra organizacja pracy, dająca satysfakcję naszym klientom i pracownikom. Wyznaczyliśmy sobie trzy zasady: spełnienie wymagań jakościowych drukowanych materiałów, zapewnienie terminowości i kompletności dostaw oraz kompleksową obsługę klienta. Niewątpliwym atutem naszej spółki jest posiadany sprzęt oraz specjalistyczne studio D T P wykonujące opracowania graficzne, a także przygotowanie materiałów do druku.
W szerokiej ofercie firmy Drukoba znajdują się między innymi druki numerowane cyfrowo i kodem, druk wielobarwny, usługi introligatorskie oraz naświetlanie C T P i C T F. Drukoba. Jakość i terminowość w przystępnej cenie. Zapraszamy do składania zamówień.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.